Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku gry The Darkness dwa. Widać, kontynuujemy misję. Tutaj mamy jakąś amunicję. Oj. Czemu te drzwi tak świecą dziwnie? A, bo ja sobie mogę je wziąć za osłonkę, dobra, przyda się może. Oj. Oj, światło mamy gdzieś. Albo mamy gdzieś światło, albo mi się wydaje. Bo coś tu... A on trzymał, a to pedał. Zdychaj, szmato. No ładuj. Oż ty geju. Dobra, gdzie dalej? Mamy teraz iść do drzwi. No. Jakim prawem, suko, mnie bijesz? I teraz się zeżrę. Dawaj serducho. Nie ma serca. Ole jojo. Dobra. Wchodzimy do ciemnej ulicy. Dobra, żartowałem. Jesteśmy na jakimś parkingu, z tego co widzę. Ugh. Dobra, teraz z page'a. Tysiąc... Nie, już trochę tych punktów mam, wypadałoby coś kupić. Tylko już się pogubiłem z tym wszystkim. Yy. Szedłem chyba w tym kierunku. Dobra. No jeszcze mam. To jeszcze sobie kupię to. <coughs> Sorry. No na to mnie nie stać, dobra. E, e, e. I rozpieprzyliśmy włas. Tu jakiś Opel stoi. Aha. Opel Kastrat. No chciałem w niego z drzwiami. Wyrzucają nas drzwiami, wejdziemy oknem. Dobra, ja sobie zjem serducho. To w sumie po co ta małpa ze mną jest? Ona mi czasem niby pomaga. Oj. Światło. Jaki debil zapalił lampy w samochodzie. Dobra, jako tako mi się udało. Jeszcze chyba jedna świeci. Dobra. Dwie zgas zgasły wszystkie światła. Dobra, teraz jak tam wejść? Chyba tędy naokoło trzeba. Tylko ktoś do mnie strzela. A jeszcze nie wiem kto. Dobra, na razie go lewam.
I idziemy, idziemy. Zapisało mi grę. Wow, fuck. Fuckera mu pokazałem, lol. Prawie mnie zabił. No ja zdążyłem mu pokazać fuckera. To mi się podobało. Daj, daj. Znowu światła, gdzie? Ten pedał. Wyrzuć to gówno. Dobra, jakoś mi się udało. O, dawaj serce. Oj, nie mam amunicji. No, nie mogę go wziąć, ale jaja. Jakiś odporny czy co? Dawaj serducho. Już tak patrzę, kto do mnie napieprza. No to jak widać, <clears throat> doszli nowi. Ugh. Jako dużo ich jest. Dlaczego tego nie mogę wziąć z tego, z tej hydry? Nie wiem, on ma jakąś osłonę czy co? Nie mam pojęcia. Jeszcze coś mi się dzieje. Chyba znowu światła. O, mam shotguna. Grubo. Dobra, wchodzimy już sobie do tego budynku. Tudzież hotelu, ale jak widać coś mi się dzieje.
Jesus, am I glad to see you.
Dolfo!
These guys came in like a bunch of fucking cockroaches. They're out of their minds.
And you're not?
I'm still alive, ain't I? More than can be said for these limp dick fucks when I'm done with them.
Co ci jest?
You better head upstairs, boss. I got you covered down here. I ain't bleeding that bad. The elevator's coming down. Don't let anyone out of here, Jackie.
Idziemy do windy? Idziemy do windy, chodź.
Jackie, it's me, Vinny. Don't shoot! Jesus Christ, boss, it's a real shit show up there.
Jest i Wini, mój Wini.
Your Aunt Sarah's hiding out in your panic room.
Ty kochany Wini.
We gotta get up there right now.
Zmalałeś coś ostatnio.
You guys get upstairs. I'll hold the fort down here. Hey, Jackie, best day of the week so far.
Nara, koniu. Dobra. Gdzieś tam sobie jedziemy. Tą windą.
Made of on the inside it's white, but you don't even know.
Dobra.
Jackie, thank Christ you made it back here.
O, nasz ziomek.
We're in some serious shit, man.
Johnny, talk to me.
Zwariowany Johnny.
What am I up against here?
Biegnie Johnny nawalony do apteki.
The seal on the envelope you found on Swifty, it belongs to the Brotherhood.
Pokondony.
The who?
Kto?
They were the original keepers of the darkness, Jackie. The Brotherhood is the holy fucking grail of secret societies.
Dalej masz downa?
They're led by a guy named Victor, high priest, royalty to them.
O, pieniądze w kieszeni. Jesteś wypchany?
He's not a good person, understand?
Tak, rozumiem.
Yeah, I met that asshole.
Rozumiem.
He came after me with some kind of thing. It was sucking The darkness out of me.
There's only one thing that can do that.
Dobra, idziemy kogoś rozwalić. Jak widać, tu moi stoją.
The Siphon of the Angelus! Jesus, I thought that thing was lost for good. Hoped it was lost for good.
What the fuck is it?
It's the device the Brotherhood used to cage the darkness. It's an instrument of light. It was made thousands of years ago. Some say it was forged by the Angelus itself. It's the only thing that can contain dark essence.
Dobra, nie ryj bani.
Well, besides, besides you. It's powerful, Jackie, and dangerous.
Znowu jakiś wykład? Umoralniasz mnie?
If they found it, that's bad. Really bad. If the Brotherhood gets a hold of the darkness...
Dziwne są te, te cienie trochę. <clears throat> Takie jakieś
Uh, who knows? But I'm sure it's not good.
All right, all right.
kwadratowe, ale dobra.
I get the picture.
Nie zwracam na to uwagi na razie.
Look, stay put. I'm gonna put these fucks out of their misery.
Co ci tak głowa na lewo schodzi? No ale idziemy. Gdzie ta misja? siedem, sześć, pięć, cztery. A jakie to mam ci rozwalić? No dobra, nawet nie trzeba.
Jackie! Holy Christ, am I glad to see you.
Z kim wy się strzelacie, co?
We never saw these guys coming.
Co tu się dzieje? Ja tu widzę niezły burdel.
Who the fuck are these guys? They don't look like nobody I ever seen before.
Dobra, ja ich rozpieprzę zaraz.
Jackie, we gotta get you to your Aunt Sarah. And hey, watch yourself out there.
You too, Vinny. You be careful.
I think they're all gone. Come on, let's do this.
Dobra. Żremy ich. Nawet nie wiem, kim oni są. Boże, znowu te... Jebut. Mam shotguna, to mogę napieprzać ile wlezie. Tak, dostał z shotguna i żyje. A to pedał. Dawaj serducho. Macie jakieś bronie? Łoj. Znowu ten gej ze światłem. Specjalnie we mnie świecą pedały. I jeszcze jeden. Ła. Ktoś mnie piznął. Tylko jeszcze nie wiem kto. Który ma to światło? Dawaj serce. Bronię sobie też wezmę. No tam była fajna. O. Z tej mogę napierdzielać. Aż sobie popatrzę na widok. No, takie te miasto dziwne. Nawet nic nie widać. Oj, mało pojemny magazynek. No spieprzaj z tym światłem, stary. No, jaki pedał. Nie lubię tych gej z tymi światłami. No zdychaj, no. Coś mam w drugiej ręce, tylko nie wiem co. A, no, te, te, tą lampę chyba całą. Ktoś mi spieprza i ktoś mnie strzela z tyłu. A skąd wy się tu wzięliście? Koledzy, że tak powiem.
Co to było? Co jest? Co się stało? Co to ma być? Lol. Szczerze powiem wam, że nie wiem, co to było. Może ktoś mi powie? To jest moja małpka, dobra. Tutaj ktoś się dalej strzela. Nie wiem, co to było, szczerze wam powiem, czy to moje jakieś moce się ujawniały? Czy to ktoś mnie chciał zranić? Nie mam pojęcia. Dobra, amunicja. Amunicji nigdy za wiele. Lewo, prawo, kieruj. Tutaj, dobra. I znowu geje ze światłami. Dobra, jako tako zbiłem. Are you crazy? Tak, jestem szalony. I znowu ty geju ze światłem. Wąs z tymi lampami. Pozwoliłem ci na mnie świecić? O wow. Dobra. Chyba nie zginął, ale zaraz go dobijemy. Gdzie ty jesteś? Nie ma go. Dobra, gdzie teraz? Tam, dwadzieścia cztery metry. Wezmę sobie twoją broń jakąś. Oj. Coś czuję, że tu będzie jakiś boss. O kurczę, z tarczą. Tylko jak mam go rozpieprzyć? O, mam jego tarczę, haha. Teraz możesz mi skoczyć. Dobra, zeżarłem jego serce. W ogóle nie wiem, gdzie my się wbijamy i w jakim celu. Czy ten, czy ten, ten nasz dom? To chyba nie ten nasz dom mafii może. Albo źle rozumiem fabułę. Ugh. Czemu to gówno na mnie świeci? Gdzie jest generator od tego? Tu jest. Dobra. Muszę się pożywić trochę. Serduchami. Shotgun na razie zostawię go, bo mi się przyda. Fajnie się strzela z bliska za pierwszym razem chociaż. No i doszliśmy do drzwi.
Jackie, your Aunt Sarah's upstairs in your bedroom, locked in your panic room.
Jest i mój alkoholik.
They're trying to break through the door. We gotta move now.
Dobra.
Jackie, you gotta get to your Aunt Sarah.
Tu mamy amunicję jakąś.
Who are these fucking guys?
Co tu się dzieje? Łoj, trochę ich tu jest. Tylko oni tak będą zjeżdżać na tych sznurkach.
Dobra, chyba mam iść na tą górę tutaj. Na pewności zobaczę, no. To moja małpka, sorry, małpko, ja cię tak kocham. Kurde, światło. Gejowskie światło. Spieprzeć z tymi światłami. Co się dzieje? Nic nie widzę. Dobra, zjem sobie serce. Od razu mi lepiej. Dobrze idę? Dobrze. Otwieraj. I dostałem pięknego strzała w łeb. Moja stara babcia się martwi. Zaszlachtowali mi ją. Kto to w ogóle?
Wrong choice, Jackie boy.
I właśnie ja też dostałem strzała, zabili moją starą szuję. Pokojówkę, czy kto to tam był, sprzątaczka, nieważne.
Wake up. Come on, Jackie, wake up.
Dobra, zapisało mi grę.
Everything's okay.
Ja też sobie zapiszę, tak więc. Mamy piękne łóżeczko, tam nawet małpa jest narysowana.
You're out of it now.
No, jesteśmy znowu w jakimś szpitalu. Tak więc widzimy się za chwilę, do zobaczenia, cześć!